ósmego kwietnia, informacje Kultura, Sport, Witold Szulc. Witam Państwa bardzo serdecznie, a oto serwis informacyjny. Wczoraj odbyło się posiedzenie Społecznej Rady Samodzielnego Publicznego Zespołu Opieki Zdrowotnej. Jednym z punktów obrad było przejęcie przez miasto i gminy podstawowej opieki zdrowotnej. Reguluje to ustawa o powszechnym ubezpieczeniu zdrowotnym.
Otóż artykuł pięćdziesiąt pięć a ustawy o powszechnym ubezpieczeniu zdrowotnym nakłada na samorząd terytorialny obowiązek zabezpieczenia usług medycznych, czyli dostępu do lekarza, pielęgniarki i innych usług medycznych w ramach podstawowej opieki zdrowotnej dla wszystkich mieszkańców objętych organem samorządu terytorialnego. Plan ten musi być opracowany do końca czerwca dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w oparciu o rozporządzenie ministra zdrowia i opieki społecznej, które się jeszcze nie ukazało. No ale biorąc pod uwagę fakt, że nastąpiła zmiana na stanowisku ministra zdrowia i opieki społecznej, w tej chwili toczą się, odbywają się zmiany organizacyjne i strukturalne w obrębie samego ministerstwa, należy oczekiwać, że realizując ustawę o powszechnym ubezpieczeniu zdrowotnym, do którego przede wszystkim pani minister jest zobowiązana, takowe rozporządzenie się ukaże. I wtedy organy samorządu terytorialnego będą musiały opracować taki plan i przedłożyć zabezpieczenia medycznego ludności w ramach P O Z-u, co wiąże się z przejęciem pod zarząd gminy podstawowej opieki zdrowotnej. Czy w takim zakresie usług, o jakim mówi artykuł pięćdziesiąt pięć, czyli z zabezpieczeniem całodobowego dostępu, czy będzie się to odbywało na takich zasadach jak w chwili obecnej, że P O Z zapewnia państwu opiekę medyczną do godziny osiemnastej wieczorem, a od osiemnastej do ósmej rano kontynuujemy działalność P O Z-u w ramach Ambulatorium Pogotowia Ratunkowego w Pabianicach, tego nie wiem. To wymaga po prostu ustaleń między organem samorządu terytorialnego a dyrekcją obecnego samodzielnego <clears throat> Zakładu Opieki Zdrowotnej, jakim jesteśmy. Na razie takowe działania nie zostały podjęte. Prawdopodobnie wszyscy oczekują na ukazujące się na rozporządzenie ministra zdrowia i opieki społecznej, które ma się ukazać. Niemniej jednak chcę zwrócić uwagę, że żeby przygotować się do podpisania kontraktu z kasą chorych na rok dwutysięczny, takie poczynania należy już przeprowadzić, tak żeby w okresie jesiennym na wysokości gdzieś września i października P O Z, który ma być przejęty przez organ samorządu terytorialnego, miał przede wszystkim właściwości jednostki samodzielnej, bo takie zadania musi spełniać, musi mieć opracowany status, strukturę organizacyjną i zadania.
Również rejestrację w sądzie. I te wszystkie dokumenty wraz z złożoną ofertą swojego działania na danym terenie muszą być złożone do kas chorych i najpóźniej w grudniu takowa umowa musi być podpisana.
Przejęciu podlegać będzie pięć poradni z terenu Pabianic, Gminny Ośrodek Zdrowia w Ksawerowie oraz dwa wiejskie ośrodki zdrowia w Pawlikowicach i Petrykozach. Przedstawiciele zarządów miasta Pabianic oraz gmin Pabianice i Ksawerów obawiają się tego przedsięwzięcia, twierdząc, że nie dysponują odpowiednimi środkami finansowymi.
Jeśli chodzi o zabezpieczenie finansowe realizowanych usług medycznych, to zabezpieczenie to daje kasa chorych. Na realizację usług medycznych jest to zgodne z ustawą o powszechnym ubezpieczeniu zdrowotnym. Natomiast przejęcie poszczególnych placówek medycznych, które świadczą taką umowę, będzie się wiązało na pewno z ponoszeniem pewnych kosztów do, dotyczących utrzymania tych placówek, typu remontów, typu opłaty za media i tak dalej, i tak dalej. Dlatego, że kwoty finansowe, które są przekazywane przez kasę chorych, nie wystarczają na realizację tych wszystkich zadań. Niemniej jednak uważam, że nie będzie to specjalnym obciążeniem dla gmin, które no, czują się, powinny się czuć zobowiązane w przejęciu tych ośrodków. Jeśli chodzi natomiast o całą procedurę przejmowania, która będzie się wiązała z przygotowaniem dokumentów, z podziałem pracowników, z różnymi innymi funkcjami, to w ZOZ-ie pracuje dostateczna ilość fachowców, którzy mogą to dokonać, także obaw tutaj nie ma żadnych. Na pewno będziemy służyli pomocą, radą, nie tylko w tym roku, ale również na początku przyszłego roku, gdyby wyniknęły jakieś kłopoty.
Dzisiaj o drugiej czterdzieści w nocy portier Zakładu Poprawczego w Ignacewie powiadomił dyżurnego Komendy Powiatowej Policji o leżącym koło szyn tramwajowych mężczyźnie. Na miejsce udali się pabianiccy policjanci z technikiem. Mężczyzna leżał około dwóch metrów od torów, miał widoczne rany głowy. Lekarz przybyły na miejsce stwierdził zgon. Podczas oględzin torowiska zabezpieczono szereg śladów, między innymi deski mogące pochodzić z tramwaju. W wyniku dalszych czynności już w zajezdni tramwajowej ujawniono tramwaj, z którego mogłyby pochodzić znalezione deski. Motorniczy nic jednak nie wie o tym, by ktoś został potrącony przez jego pojazd. Potrąconym okazał się czterdziestojednoletni mieszkaniec Łodzi. Sekcja zwłok wykaże, co było bezpośrednią przyczyną zgonu. Natomiast Wydział Ruchu Drogowego poszukuje świadków wypadku drogowego, do którego doszło trzydziestego marca bieżącego roku w Pabianicach przy ulicy Warszawskiej, gdzie samochód koloru ciemnego potrącił rowerzystkę. Świadków, zwłaszcza kierowcę samochodu marki Cinquecento, prosi się o kontakt osobisty z Komendą Powiatową Policji, ulica Żeromskiego osiemnaście, pokój sto osiemnaście lub telefoniczny dwieście piętnaście dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem, wewnętrzny dwieście siedemdziesiąt cztery. Pozostałe informacje znajdziecie Państwo w policyjnym serwisie informacyjnym w naszej Top Gazecie na stronie dwieście trzydzieści.
W Pabianicach znajduje się jedenaście stacji benzynowych. Kolejna podwyżka cen paliw spowodowała również ich wzrost na naszych stacjach. Różnica między najniższą a najwyższą ceną tego samego gatunku paliwa wynosi około pięć procent, a kształtuje się na dzień dzisiejszy w następujący sposób. Stacja paliw Trzebinia na terenie stadionu Włókniarza. Etylina dziewięćdziesiąt cztery dwa złote cztery grosze, etylina bezołowiowa dziewięćdziesiąt pięć dwa złote pięć groszy, olej napędowy jeden złoty sześćdziesiąt trzy grosze. Stacja Petrochemii Płockiej przy ulicy Kilińskiego. Etylina dziewięćdziesiąt cztery dwa złote siedem groszy za litr, bezołowiowa dziewięćdziesiąt pięć dwa złote siedem groszy i olej napędowy jeden złoty sześćdziesiąt sześć groszy. Stacja paliw przy ulicy Traugutta. Benzyna żółta dwa złote trzy grosze, zielona dwa złote trzy grosze i olej napędowy jeden złoty sześćdziesiąt dwa grosze za litr. Stacja paliw przy ulicy Północnej. Etylina dziewięćdziesiąt cztery dwa złote sześć groszy, etylina bezołowiowa dziewięćdziesiąt pięć dwa złote sześć groszy, olej napędowy jeden złoty sześćdziesiąt pięć groszy. C P N przy ulicy Łaskiej. Etylina dziewięćdziesiąt cztery dwa złote pięć groszy za litr, bezołowiowa dziewięćdziesiąt pięć dwa złote pięć groszy za litr, olej napędowy jeden złoty sześćdziesiąt pięć groszy za litr. Również podobne ceny są w C P N przy ulicy Partyzanckiej. Etylina dziewięćdziesiąt cztery dwa złote pięć groszy, bezołowiowa dziewięćdziesiąt pięć dwa złote pięć groszy, olej napędowy jeden złoty sześćdziesiąt pięć groszy. Stacja paliw Magpier. Żółta, czyli etylina dziewięćdziesiąt cztery, kosztuje tam dwa złote pięć groszy. Zielona bezołowiowa dwa złote pięć groszy i olej napędowy jeden złoty sześćdziesiąt pięć groszy. Natomiast dla posiadaczy karty stałego klienta taniej o cztery grosze na każdym litrze. Stacja paliw przy ulicy Lutomierskiej na terenie M Z K. Etylina dziewięćdziesiąt cztery dwa złote cztery grosze za litr, etylina bezołowiowa dziewięćdziesiąt pięć dwa złote dwa grosze za litr i olej napędowy jeden złoty sześćdziesiąt trzy grosze za litr. Stacja paliw Roma, znajdująca się przy ulicy Rzgowskiej. Etylina dziewięćdziesiąt cztery dwa złote dwa grosze. Podobna cena jest etyliny bezołowiowej dziewięćdziesiąt pięć i olej napędowy jeden złoty sześćdziesiąt dwa grosze. Stacja paliw Statoil. Żółta dwa złote dziesięć groszy, zielona dziewięćdziesiąt pięć dwa złote dziesięć groszy i olej napędowy jeden złoty siedemdziesiąt jeden groszy za litr. I ostatnia stacja, stacja paliw Esso. Etylina dziewięćdziesiąt cztery, cena wynosi dwa złote siedem groszy, etylina bezołowiowa dziewięćdziesiąt pięć również dwa złote siedem groszy i olej napędowy jeden złoty sześćdziesiąt sześć groszy za litr paliwa.
Działający przy Osiedlowym Domu Kultury Kabaret pod Brzozami zajął pierwsze miejsce w przeglądzie artystycznym Ruchu Seniora. Konkurs odbył się dwudziestego siódmego marca w Koluszkach i został zorganizowany przez tamtejszy Ośrodek Kultury. W kategorii kabaretów wśród wielu zespołów z różnych miast Pabianicy seniorzy zostali ocenieni najwyżej. Kabaret pod Brzozami działa aktywnie już od piętnastu lat. Opracowaniem choreograficznym występów zajmuje się Leokadia Królikowska. Kierownikiem literackim jest Regina Psyta, zaś opiekę muzyczną sprawuje Marek Koszada.
Jak długo przygotowywaliście się do mm, tego konkursu?
Bardzo szybko. Nas terminy gonią, także dwa, dosłownie dwa tygodnie.
Dwa tygodnie.
Jakie, jakie wrażenia po tym, po tym sukcesie?
No, pozytywne, jak najbardziej budujące.
Czy w planie macie jakieś kolejne występy, kolejne festiwale?
Tak jest, tak.
W Bydgoszczy.
Przygotowujemy się do Bydgoszczy. To będzie Laur Seniora w sierpniu.
I na zakończenie dzisiejszych informacji o sporcie, o, tym razem o sporcie szkolnym. W hali sportowej Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji odbył się finał rozgrywek szkół średnich w koszykówce chłopców. W rozgrywkach udział wzięły reprezentacje wszystkich pabianickich szkół średnich. Największym zainteresowaniem i dopingiem cieszyły się mecze premiowane nagrodami. W spotkaniu o trzecie miejsce drugie liceum ogólnokształcące pokonało zespół szkół mechanicznych siedemdziesiąt do czterdziestu. Pierwsze miejsce w rozgrywkach wywalczyli reprezentanci pierwszego L O, pokonując rywali z Elektryka dziewięćdziesiąt pięć do osiemdziesięciu. W przerwach między meczami prezentowały się zespoły taneczne Ganesh jeden i Ganesh dwa z Młodzieżowego Domu Kultury. Podczas rozgrywek prowadzono współzawodnictwo o tytuł najskuteczniejszego i najlepszego zawodnika. Najwięcej, bo dwieście punktów zdobył Adam Rajkowski z Elektryka, a najlepszym zawodnikiem rozgrywek wybrano Macieja Sosnowskiego z drugiego L O. Nagrody zwycięzcom wręczyli przedstawiciele władz powiatu pabianickiego, wicestarosta Piotr Adamski i członek zarządu Dariusz Wypych. Organizatorem zawodów był Młodzieżowy Dom Kultury i Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Pabianicach. I tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie wiadomości. Zapraszamy oczywiście serdecznie na jutro o stałych porach. Do zobaczenia.